Czy zastanawialiście się kiedyś, czym tak naprawdę jest rzeczywistość, którą codziennie doświadczamy? Na pozór wszystko wokół nas wydaje się materialne, solidne i rzeczywiste, od przedmiotów, które widzimy, po ludzi, których dotykamy. Jednak gdy spojrzymy na świat przez pryzmat fizyki kwantowej, okazuje się, że to, co postrzegamy jako rzeczywiste, jest jedynie iluzją. Rzeczywistość, jak wyjaśnił Albert Einstein, to pole energii, które kontroluje wszystko, co materialne. To pole, będące niewidzialną siecią energii, jest źródłem wszystkich cząsteczek, które budują świat fizyczny. Oznacza to, że to nie materia rządzi materią, lecz energia steruje wszystkim, co istnieje. W rzeczywistości atomy, podstawowe cegiełki wszechświata, składają się niemal wyłącznie z energii. Materia stanowi zaledwie ułamek ich struktury, mniej niż jeden procent. To prowadzi nas do kluczowego pytania. Czy to, co postrzegamy, jest pełnym obrazem rzeczywistości? Odpowiedź brzmi nie. To, co widzimy, jest ograniczone przez nasze zmysły, które są w stanie rejestrować jedynie wąski zakres częstotliwości, taki jak światło widzialne. Cała reszta, nieskończona ilość wibracji i energii, pozostaje dla nas ukryta. Ta perspektywa zmienia sposób, w jaki powinniśmy postrzegać siebie i otaczający nas świat, ponieważ otwiera drzwi do odkrywania naszej wewnętrznej mocy twórczej. Kiedy przyjrzymy się atomowi, możemy być zaskoczeni jego strukturą. Na pierwszy rzut oka wydaje się solidny i rzeczywisty, ale w rzeczywistości jest niemal całkowicie pusty. To oznacza, że to, co wydaje nam się fizycznym, materialnym światem, jest w większości przestrzenią wypełnioną wibracjami i informacją. Energia, która tworzy atomy, jest niewidzialnym polem zawierającym nieskończony potencjał. To pole nie jest czymś statycznym. Ono pulsuje, wibruje i przenosi informacje, które wpływają na to, jak postrzegamy świat. To właśnie dzięki tej energii powstaje iluzja materii. Einstein powiedział, że pole energii jest głównym czynnikiem wpływającym na cząstki, a nie odwrotnie. To oznacza, że jeśli zmienimy energię w polu, możemy wpłynąć na rzeczywistość, jaką postrzegamy. Ten wniosek nie tylko zmienia nasze zrozumienie otaczającego nas świata, ale również otwiera drzwi do świadomego kreowania naszego życia na poziomie, który wcześniej wydawał się niemożliwy. Atom, w swojej esencji, jest dowodem na to, że świat materialny jest jedynie cieniem głębszej rzeczywistości energetycznej.
Wyobraźcie sobie, że uwaga jest jak latarnia, która oświetla wybrany fragment rzeczywistości. Tam, gdzie kierujemy swoją uwagę, tam płynie nasza energia. Właśnie to jest klucz do zrozumienia procesu tworzenia w polu kwantowym. Energia, którą wysyłamy poprzez nasze myśli, emocje i intencje, wpływa na pole energii otaczające nas i kształtuje naszą rzeczywistość. Jeśli potrafimy odciągnąć swoją uwagę od codziennych bodźców, takich jak nasze ciało, otaczające nas przedmioty, miejsca, w których przebywamy oraz wspomnienia z przeszłości czy obawy o przyszłość, zaczynamy działać na poziomie czystej świadomości. Stajemy się kimś więcej niż sumą naszych doświadczeń. Nasza uwaga, uwolniona od ograniczeń materialnego świata, ma zdolność wpływania na pole energii w sposób, który przekształca naszą rzeczywistość. Zrozumienie tej zależności pozwala nam dostrzec, że nasza uwaga jest narzędziem kreacji. Wystarczy, że skierujemy ją na to, co chcemy osiągnąć, zamiast skupiać się na tym, czego nie chcemy, aby rozpocząć proces manifestacji. To pole kwantowe reaguje na naszą intencję, dostosowując rzeczywistość do energii, którą generujemy. Wyobraź sobie, że wszystko, co uważasz za stałe i fizyczne, ciało, przedmioty wokół ciebie, ziemię, a nawet gwiazdy, jest jedynie znikomym ułamkiem rzeczywistości. Gdybyśmy usunęli wszystko, co materialne, pozostałaby tylko przestrzeń wypełniona energią, wibracjami i częstotliwościami. To właśnie w tej przestrzeni kryje się prawdziwa esencja wszechświata, niewidzialne pole potencjału, w którym wszystko jest możliwe. W tym polu energii nie istnieją ograniczenia fizyczne. Nie ma ciała, nie ma przeszłości ani przyszłości. To miejsce, w którym możemy porzucić nasze codzienne tożsamości, zapomnieć o problemach i obawach, stając się czystą świadomością. To właśnie tam możemy kształtować swoją rzeczywistość, korzystając z mocy intencji i uczucia. Wyjście poza fizyczną rzeczywistość pozwala nam spojrzeć na świat z perspektywy kreatora, a nie obserwatora, i wykorzystać tę przestrzeń do tworzenia życia w harmonii z naszymi najgłębszymi pragnieniami. Twój umysł i serce działają jak dwa potężne instrumenty, które muszą być ze sobą zsynchronizowane, aby mogły stworzyć harmonię. Koherencja, czyli stan idealnej synchronizacji między mózgiem a sercem, jest kluczowym elementem procesu manifestacji. Kiedy twój mózg jest w stanie spójności, jego różne obszary zaczynają pracować razem w pełnej harmonii, generując silny, uporządkowany sygnał. Z kolei serce, będące źródłem najsilniejszego pola elektromagnetycznego w ciele, odgrywa równie ważną rolę. Gdy odczuwasz uczucia takie jak wdzięczność, miłość czy spokój, twoje serce wchodzi w stan koherencji, a jego pole energetyczne staje się bardziej stabilne i rozległe.
Badania pokazują, że pole serca może sięgać nawet trzech metrów od ciała, wpływając na otoczenie i przyciągając do ciebie to, co jest zgodne z twoimi intencjami. Kiedy serce i mózg współpracują w stanie koherencji, twoje intencje stają się znacznie bardziej klarowne, a ich energia bardziej skoncentrowana. To właśnie ta spójność pozwala wysyłać potężny sygnał do pola kwantowego, łącząc się z potencjalną rzeczywistością, którą pragniesz stworzyć. W tym stanie twoje pragnienia przestają być jedynie myślą. Stają się energetyczną częścią wszechświata, gotową do manifestacji. Wyobraź sobie, że zamiast działać w świecie materialnym, tworzysz swoją rzeczywistość z pola czystej energii. W tym miejscu nie istnieją ograniczenia czasu, przestrzeni ani fizyczności. Jest to pole nieskończonych możliwości. Aby wejść w ten stan, musisz najpierw skupić swoją uwagę na teraźniejszości i odłączyć się od wszelkich zakotwiczeń w przeszłości oraz obaw o przyszłość. Tylko w stanie pełnej obecności możesz zacząć kształtować rzeczywistość w sposób świadomy. Proces tworzenia z pola kwantowego polega na wysyłaniu wyraźnej intencji, klarownej myśli połączonej z głębokim uczuciem. Wyobraź sobie, że twoja intencja jest jak precyzyjnie nakierowany promień światła, a twoje emocje jak magnes, który przyciąga to, czego pragniesz. W tym stanie twoje pole energetyczne zaczyna rezonować z określonym potencjałem w kwantowym wszechświecie. Kiedy twoja intencja i emocje są w pełnej harmonii, wysyłasz sygnał, który rozświetla odpowiednią możliwość w polu kwantowym. To tak, jakbyś nawiązywał połączenie z wybraną przyszłością i wprowadzał ją w rzeczywistość materialną. Twoja rola w tym procesie nie polega na forsowaniu działań w świecie fizycznym, ale na byciu w stanie pełnej wiary, że twoje pragnienie już istnieje, jako część tej nieskończonej przestrzeni możliwości. To właśnie tutaj tworzenie staje się aktem czystej świadomości i energii. Każdy z nas posiada zdolność kreowania rzeczywistości, która wykracza poza to, co widzimy na co dzień. To nie fizyczne ograniczenia, lecz nasze myśli, uczucia i intencje decydują o tym, jak wygląda nasze życie. Gdy zrozumiesz, że jesteś częścią pola energii, twoja świadomość przestanie być ograniczona przez materię, a zacznie operować w przestrzeni nieskończonych możliwości. Jako twórca swojej rzeczywistości masz w sobie moc zmiany informacji w polu kwantowym. Poprzez jasne intencje, uczucia miłości i wdzięczności oraz skupienie na teraźniejszości możesz kształtować życie w zgodzie z własnymi pragnieniami. Pamiętaj, że wszechświat nie odpowiada na to, kim byłeś, lecz na to, kim jesteś teraz, w tej chwili.
Twoje myśli zharmonizowane z emocjami są niczym klucz, który otwiera drzwi do nowych możliwości. Teraz nadszedł czas, abyś w pełni uświadomił sobie swoją moc i zaczął świadomie tworzyć przyszłość, która odzwierciedla twoje najgłębsze marzenia. Jesteś twórcą swojej rzeczywistości. Uwierz w to i zacznij działać już teraz.